Jak zniszczyć dane zgodnie z obowiązującym prawem? Wyzwanie: skutecznie usunąć dane z nośników pamięci, zniszczyć je, a następnie zutylizować. Warunek: zapewnić zgodność z obowiązującym prawem oraz wewnętrznymi procedurami. Oczywistym rozwiązaniem jest skorzystanie z usług wyspecjalizowanej firmy. Ważne jest, aby posiadała ona wieloletnie doświadczenie w zakresie współpracy z podmiotami przetwarzającymi wrażliwe dane. Zobacz, jak robi to DISKUS Polska. Nie każdy wie, że niszczenie nośników danych trzeba zacząć od rejestracji usługi w bazie danych odpadowych. Wynika to z przepisów prawnych dotyczących utylizacji elektroodpadów. Usługę rozpoczynamy od inwentaryzacji nośników, które skanujemy lub fotografujemy. Następnie poddajemy je demagnetyzacji, czyli procesowi nieodwracalnego niszczenia danych. Każdy zdemagnetyzowany nośnik oznaczamy specjalną etykietą z indywidualnym numerem. Kolejnym krokiem jest rozdrobnienie nośników niszczarką przemysłową. Skrawki umieszczamy w specjalnych pojemnikach transportowych zabezpieczonych plombami z indywidualnymi numerami. Zniszczone nośniki są w bezpieczny sposób utylizowane. Po zakończeniu prac klient otrzymuje pełną dokumentację, w skład której wchodzą między innymi certyfikat, potwierdzenie odbioru nośników i wykonania usługi, lista numerów seryjnych nośników, karta przekazania odpadu oraz na życzenie klienta film z realizacji usługi. Dlaczego klienci wybierają DISKUS Polska? Na rynku jesteśmy znani z elastyczności. Usługi realizujemy w siedzibie klienta lub w naszym laboratorium. W przypadku, gdy usuwanie danych i niszczenie nośników pamięci odbywa się w naszym centrum technicznym, klient ma możliwość kontroli przebiegu prac dzięki dedykowanej transmisji online. Jako pierwsi w Polsce uruchomiliśmy mobilne centrum niszczenia danych Mobile I T Lab. W pełni wyposażonym samochodem możemy wjechać w strefę ograniczającą przemieszczanie się pojazdów powyżej trzech i pół tony, taką jak na przykład centra miast. Od początku istnienia firmy współpracujemy z globalnymi korporacjami, dlatego zawsze dużą wagę przykładaliśmy do certyfikacji. Jako pierwsi w Polsce wdrożyliśmy I S O w zakresie usług demagnetyzacji.
Posiadamy także kod N C A G, przyznany nam przez Wojskowe Centrum Normalizacji Jakości i Kodyfikacji. Oznacza to, że możemy współpracować ze służbami wojskowymi państw NATO. Podczas realizacji usług korzystamy z profesjonalnych urządzeń marki ProDevice. Są to demagnetyzery generujące pole magnetyczne o mocy nawet dwóch Tesli oraz przemysłowa niszczarka nośników danych. Zdarza się, że klienci zlecają nam usługę w lokalizacji bez dostępu do prądu. Wtedy wykorzystujemy niezależne źródło zasilania, czyli agregat prądotwórczy.
Usługi nieodwracalnego i bezpiecznego niszczenia danych oferujemy od dwa tysiące ósmego roku. Obsługujemy duże firmy, korporacje, instytucje publiczne i służby mundurowe. Jesteśmy najstarszą i najbardziej doświadczoną firmą w Polsce, oferującą demagnetyzację i niszczenie nośników pamięci.